Dzień dobry, witam serdecznie, szczęść Boże. Mamy dzisiaj środę dziewiątego kwietnia i Ewangelię na dziś z ósmego rozdziału Jana, wersety od trzydziestego pierwszego do czterdziestego drugiego. Moi kochani, już pierwsze zdanie z tej dzisiejszej Ewangelii jest wstrząsające i na nim się zatrzymamy. Jezus mówi tak: jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Moi drodzy, cztery elementy tego zdania. Jezus zaprasza nas do wolności, do prawdziwego szczęścia, a drogą do tego szczęścia, do tej totalnej wolności jest bycie uczniem Jezusa. A bycie uczniem zakłada słuchanie nauczyciela. Przecież to jest oczywiste. I to zdanie można rozłożyć sobie tak na, na, na te cztery elementy, można je zgłębić. Jezus mówi, przypominam jeszcze raz, w trzydziestym pierwszym wersecie tego ósmego rozdziału. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, trwać w nauce, to znaczy nie tylko słuchać, ale trwać, czyli słuchać i nią żyć. Trwać w nauce mojej, w kazaniach, w Jego radach, w kerygmacie, w Jego objawieniu. Mamy trwać, nie liznąć tylko, nie raz w niedzielę, raz na tydzień usłyszeć. Trwać. Ok, jeżeli to będziemy robili, w Jego naukach będziemy trwali, to staniemy się Jego uczniami i to jest oczywiste, normalne. Uczeń nie wagaruje, prawda? Uczeń chodzi codziennie do szkoły. Uczeń ma kontakt z nauką każdego dnia. To nie jest od święta. Uczeń po prostu chodzi na zajęcia, uczy się. Dobry uczeń nie wagaruje. I takimi uczniami właśnie mamy być. Na co dzień. Kiedy trwamy w nauce Jezusa, jesteśmy Jego uczniami. A uczeń jest tam, gdzie mistrz, czyli jesteśmy w Jego gronie apostołów. Poruszamy się, chodzimy razem z Nim, uczestniczymy w Jego życiu. No, tak więc jesteśmy uczniami. I, i co dalej? To zdanie mówi? Kiedy jesteśmy uczniami, poznajemy prawdę. Czyli, moi drodzy, kluczową sprawą y, nauk Jezusa jest prawda. Jezus odkłamuje to, co my w światowych umysłach nieraz y, jesteśmy po prostu, do czego jesteśmy przekonani. Jezus musi to odkłamać, Jezus musi coś wyprostować, Jezus musi oświecić, pokazać świat, jakim jest, pokazać drugiego człowieka, jakim jest, pokazać nam, jacy my jesteśmy.
A to za chwilę powiem o tych właśnie prawdach od Jezusa. No i pokazać, jaki jest Bóg, czyli prawdę. Poznajemy prawdę, kiedy towarzyszymy Jezusowi, kiedy trwamy w Jego naukach. I co? Jaki jest finał? Po prostu to bycie w Jego naukach, bycie Jego uczniem, poznanie prawdy sprawia wyzwolenie. Jej, moi kochani, jak to jest pięknie być wolnym człowiekiem. Wolność to jest pierwszy dar, który dał nam Bóg. Niektórzy teologowie nawet mówią, że zanim Bóg dał miłość y, ludziom, to najpierw dał im wolność, bo y, nie ma miłości bez wolności, więc musi być najpierw wolność, aby później odpowiedzią człowieka mogła być miłość. Tak więc wolność to jest niesamowity dar. Najpiękniejszy, najgłębszy, pierwszy dar Boga do człowieka. Stajemy się wolni, nie jesteśmy niewolnikami świata, grzechu, siebie samych. Możemy wszystko. Chociaż dodaje Paweł, że nie wszystko przynosi nam korzyść, oczywiście, ale możemy wszystko. Jesteśmy totalnie ludźmi wolnymi, ale kiedy? Kiedy trwamy w nauce, kiedy jesteśmy uczniami, kiedy poznajemy prawdę. No i moi drodzy, w drugiej części dzisiejszego rozważania chciałbym powiedzieć o czterech prawdach, które przynosi nam Bóg, które objawia nam Jezus, które prowadzą nas do wolności. Prawda wyzwala. Ostatnie, po prostu słowa ostatnie tego zdania. A prawda was wyzwoli. Kiedy dojdziemy do prawdy, to ona sama nas uwolni. Będziemy wolnymi ludźmi, niezależnymi od opinii innych, od tego, kto co nam powie, jak się kto zachowa względem nas, jak nas zrani, czy będzie fizycznie przy nas, czy nie będzie. To nic nie będzie w stanie oderwać nas od źródła radości, od poczucia spełnienia sensu. Tak więc, moi drodzy, jakie cztery prawdy przynosi nam Chrystus? Pierwsza prawda. Te, te cztery prawdy, one są nazwane kerygmatem, czyli taką fundamentalną, dobrą nowiną, najważniejszymi punktami przekazu Ewangelii. No prawda, totalna prawda, która wyzwala. I, i co to, yy, jakie są te punkty? Moi drodzy, pierwsza sprawa.
Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. Ta prawda sprawia, że już czujemy, że pewna presja, lęk, obawa, zła bojaźń odchodzi. Bóg kocha, Bóg nie potępia, Bóg jest dobry, Bóg się troszczy, Bóg ma plan dla ciebie. Bóg chce twojego szczęścia, Bóg cię chce ochronić, chce cię przeprowadzić. To jest pierwszy punkt, pierwsza prawda. Bóg jest miłością i ciebie kocha. Druga prawda, już smutniejsza. No ale prawda nie musi być zawsze taka radosna, tylko prawda ma być autentyczna i szczera. No i druga już nie ma takiego zabarwienia radosnego jak ta pierwsza, że Bóg mnie kocha i ma dla mnie plan i się troszczy o mnie. Druga prawda mówi, każdy człowiek jest grzeszny. Każdy człowiek jest grzeszny, słaby. Ma naturę yy, upadłą. Nie jest aniołem i nigdy nie będzie. Jesteśmy słabi i grzeszni. I tendencją człowieka jest upaść. Jeżeli się nie ogarnie, nie panuje nad sobą, to zgrzeszy. Jesteśmy takim samochodem, który ma tendencję do zbaczania z trasy i odbija w prawo. Jeżeli nie będziesz trzymał kierownicy swojego życia, puścisz, nie będziesz czuwał, to zjedziesz na pobocze i będziesz miał wypadek i poranisz innych ludzi. Bo taką mamy tendencję jako ludzie. Każdy człowiek jest grzeszny. I co ten grzech robi? Oddziela nas. Niestety, moi kochani, doświadczenie naszej słabości, świadomość naszej grzeszności jest odpowiedzią na pytanie, dlaczego ja nie doświadczam tej Bożej miłości, o której mówiliśmy przed chwilą. Mówimy, Bóg mnie kocha, a ja powiem, ale ja tego nie doświadczam, ja tego nie czuję. No i tu mamy odpowiedź w tej drugiej prawdzie, no bo jest grzech, który mnie oddziela od doświadczenia Bożej miłości. I trzecia prawda, już z kolei już optymistyczna, już wspaniała, że jest ktoś, kto przyszedł na ziemię, by pokonać moje ograniczenia, by zburzyć mur grzechu, który mnie oddziela od Boga, który jest pomostem między grzesznym człowiekiem a świętym, pięknym, kochającym Bogiem. Tym kimś jest Jezus. Syn Boży stał się człowiekiem, aby być pośrednikiem między słabym, grzesznym człowiekiem a kochającym Bogiem. To Jezus jest drogą. To Jezus jest tym pomostem. To On mnie wyzwala z mojej niemocy, grzechu i sprawia, że ja mogę dostąpić yy, przez odkupienie miłości Bożej. Staję się dzieckiem Bożym w Jezusie Chrystusie.
Zostaje człowiekiem właśnie na, na nowo narodzonym i staje się narodzonym, przybranym synem, córką Boga. Tak więc trzecia prawda to jest, że Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem i człowiekiem. Tak. Czyli Bóg cię kocha. Człowiek jest grzeszny. Jezus jest pośrednikiem między grzesznym człowiekiem a kochającym Bogiem. I czwarta prawda, która prowadzi właśnie do tego wyzwolenia totalnego, że musimy podjąć decyzję, aby te trzy rzeczywistości przyjąć do swojego życia, zgodzić się z nimi i podporządkować się nim. Czyli jak ja wiem, że Bóg jest święty i kochający, ja wiem, że jestem słaby i nic sam nie mogę, nie mogę na nic zasłużyć. Absolutnie. Na niebo nie, nie dam rady. Ale jest Jezus, przychodzi i On mi pomaga. I w Nim mam y, odkupienie, życie wieczne. To czwarta prawda, czwarty punkt to jest przyjąć dar Bożego Syna. Przyjąć dar Jego osoby do swojego życia i uczynić Go Panem, który będzie panował. Panem, który będzie po prostu prowadził mój samochód. To On usiądzie za kierownicą, ja będę pasażerem. On będzie prowadził, ja będę bezpieczny i będę wolny. Nie będę musiał się już martwić, troszczyć. Pan jest po prostu kimś, kto mnie prowadzi. I to jest właśnie czwarty punkt. Przyjęcie Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela. Podporządkowanie Jemu całego życia. Więc ta prawda, ona faktycznie daje wolność. To, co mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, że prawda wyzwala. Owszem, jeżeli przyjmę tę prawdę do swojego życia, doświadczę wolności. Tego sobie i Wam życzę. I serdecznie zapraszam, moi kochani, na The Chosen, ponieważ już dziesiątego kwietnia, czyli jutro, wchodzi piąty sezon do kin. Poszukaj, w jakim kinie najbliżej Ciebie będzie grany te, te pierwsze odcinki, Ostatnia Wieczerza, gdzie to będzie grane i przyjdź. My w Pabianicach w kinie Tomi o dziewiętnastej w czwartek będziemy organizowali taką wielką premierę. Serdecznie zapraszam. Niech Pan nam wszystkim błogosławi na cieszenie się życiem, na życie w wolności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.